Cześć kochani, Marek Malec z tej strony z Bestpalm kropka p l. Takich Jubei też rzadko się widuje. Jubaea chilensis premium, no po prostu masakra. Ale ceny są naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wysokie. Także chyba nawet nic nie będę rezerwował, no bo, bo nie sądzę, żeby tu kogoś było stać. Znaczy stać to może kogoś jest, co ja gadam. Stać pewnie wiele osób jest. Tylko nie każdy chce wydać na roślinę tyle. No tą zarezerwowałem, no dobra. Piękna, wielka, cudna. Ceny są kosmiczne na Jubae, przynajmniej tutaj. Nie wiem, będę jeszcze jechał w jakieś inne miejsce, ale jestem lekko przerażony. Co prawda <laughs> widzicie ten pień. No to jest roślina premium, ale no nic, gdyby ktoś chciał, to oczywiście roś-, najbardziej w ogóle, bo się zagadałem, najbardziej wytrzymała roślina o liściach pierzastych. Minus dwanaście stopni. Javier opowiadał, że w Madrycie teraz było minus czternaście. Żadna jest, ka-, żadna nienaruszona. Żadna. I oczywiście mówimy, tam są duże Jubae, które rosną wiele, wiele lat. A, dobra, tak to wygląda. Czekajcie, tu są jakieś mniejsze, może te mi się uda zarezerwować. Może coś z tego będzie. Zaraz zapytamy. Trzymajcie się, wspała-, wspaniałego dnia. Cześć!